Cześć ekstra zabawkowicze, przekazuję głos kamerzyście.
<laughs> Cześć, wjechała do nas dostawa najnowszego dodatku Pokémon Brillant Stars Elite Trainer Box i zrobimy dla Was krótki unboxing, opening tego dodatku. Zapraszam.
Kamerzysta.
Otwieramy.
Otwieramy. To się poprząta.
Więc co my tutaj mamy? Ciekawe pudełko.
Bardzo.
Bardzo ładne.
Pokémon Arceus to jest Pokémon życie.
Tak, otwieramy te pudełko z tego opakowania.
Tylko ja to wiem.
Tutaj co mamy na pierwszy rzut?
Tylko ja to wiem.
Player's Guide.
A, to jest tylko ulotka.
Instrukcja. Instrukcja dodatku. Bartek już otwiera.
A myślałem, że to jest...
Ok. Informacja, jakie są karty, jakie rodzaje.
Jak
Może bardziej szczegółowe jakby przegląd zrobimy następnym razem. Wszystkie karty stali.
ja myślałem, że to jest karta, ale to jest po prostu nie.
Tak, to są zasady gry w Trading Card Game.
Proszę.
Co jeszcze mamy? Bartek, musisz pokazywać tutaj do kamery. Mamy karty.
I mamy te saszetki.
Dobra.
Te koszulki.
Koszulki dla kart rzadszych. Pokazuj tutaj do kamery.
Tu są te energie.
Karty energii.
Tak.
Karty energii.
Tu mamy kostki.
Cała talia. Kostki obrażeń.
Żetony.
Tak, żetony do losowania.
Dobra, to był tylko kod kreskowy.
Tak.
Pokazujemy.
No nie, no nie pokażę, jaki jest kod, tak, do gry online. Co jeszcze tam jest, Bartek?
Magnes V-Star.
V-Star, tak.
V-Star.
Magnesik. No to się firma Pokémon postarała.
Pewnie. Ale ładne to pudełko.
Wydaje mi się, że to nie jest talia samych energii, tylko to jest cała talia po prostu.
Energii.
Nie, nie, nie. Energia jest pierwszą kartą, ale...
Nie, tam są tylko energie.
A, są energie tylko. Dobra, no to przepraszam. No i ile boosterków jest?
8 chyba.
8 boosterków.
8.
8 boosterków, które będziemy otwierać w następnym filmie. Więc zapraszamy na nasz kanał EkstraZabawki oraz oczywiście na nasz sklep internetowy ekstrazabawki.pl, gdzie ten dodatek oraz wiele innych kart z serii Pokémon Trading Card Game możecie zakupić w promocyjnych cenach.
Kart.
Hej!